Obok mnie znajdują się kontenery z gotowymi przesyłkami priorytetowymi. Zawartością tych tub, tych przesyłek praktycznie już gotowych są plakaty oraz nalepki, które są rozsyłane generalnie do miast biorących udział w organizacji Euro dwa tysiące dwanaście. Jest to akcja społecznościowa Polacy dwa tysiące dwanaście, wszyscy jesteśmy gospodarzami, która ma uświadomić, co możemy zrobić dla wszystkich gości, dla mieszkańców miast i przede wszystkim gości zagranicznych, którzy przyjadą do nas i no, będą oczekiwali pomocy, szczególnie w strefach kibica, w dotarciu do tych stref, w dotarciu do stadionów.